Bonjour! To dobry czas, żeby poprawić sobie nastrój kolorowym daniem. Do tego celu potrzebne są 3 pomidory. Kroimy je w dość grube krążki. Przy pomocy specjalnego urządzenia wycinamy środek. Nasiona i sok. Zostawiamy tylko krawędzie. Czyścimy w ten sposób wszystkie plasterki. Kroimy środek na małe kawałki. Można go będzie wykorzystać do przygotowania nadzienia. Siekamy całość jak najdrobniej, żeby uzyskać więcej soku. Powinien powstać rodzaj pasaty pomidorowej. Przekładamy ją do naczynia. Siekamy czosnek lub szczypiorek. Składniki te są bardzo przydatne podczas przeziębień i doskonale wzmacniają układ odpornościowy. Wzięliśmy dość duży pęczek szczypiorku, ale jego ilość można regulować według własnego uznania. Wrzucamy zieleninę do pomidorowej masy. Dodajemy 2 jajka. Będą one pełniły rolę spoiwa. Doprawiamy do smaku solą i pieprzem. Potrzebujemy również łyżkę stołową mąki. Teraz mieszamy wszystko trzepaczką. Robimy to energicznie, aby uniknąć tworzenia się grudek. Na kuchence stawiamy patelnię i wrzucamy na nią kawałek masła. Smarujemy nim równomiernie całą powierzchnię. Masło nada potrawie słodko-kremowy smak. Na patelni układamy krążki pomidorów. Kładziemy je blisko siebie, żeby nie było zbyt dużych ostępów. Wlewamy masę jajeczną do środka każdego krążka. Wypełniamy je po brzegi. Zużywamy całą masę. Jeśli miejscami troszkę przecieka, to nic nie szkodzi. Białko zawarte w jajkach wkrótce się zetnie. Starajcie się jak najszybciej rozprowadzić masę, aby wszystkie pomidory podsmażyły się równomiernie. Prawie kończymy. Całość trzymamy na ogniu pod przykryciem przez 2 minuty. Spójrzcie, jak pięknie zapiekło się nadzienie. Używając silikonowej łopatki delikatnie odwracamy krążki pomidorów na drugą stronę. Mają teraz apetyczny złoty kolor. Na wierzchu rozkładamy ser manchego. Powstaje on z owczego mleka. Jeśli nie odpowiada Wam ten smak, użyjcie innego sera. Posypujemy równomiernie każdy krążek pomidora. Wkrótce ser się roztopi i odda potrawie cały swój smak.
Aby nadać daniu jeszcze więcej aromatu, można posypać je czosnkiem lub szczypiorkiem. Ser się roztopił, więc danie jest gotowe. Można je zdjąć z ognia. Przekładamy je na duży talerz. Za chwilę można będzie rozpocząć degustację. Tylko ostrożnie, pomidory są jeszcze gorące. Ten smak był wart całego wysiłku.